Siemano kamraty i kamratki. Opowiem wam parę słów na temat takiego jednego sprzęta, co się pojawił na rynku, bo bardzo dużo osób mówi, żebym wypowiedział się na jego temat, także na pewno już wiecie, że chodzi tutaj o nową kawę H2R, która zaszokowała chyba cały świat motoryzacyjny swoimi osiągami, także zapraszam. Extra time, a jak jest extra time, to trzeba go wykorzystać na co? Ano na poruszenie tematu, o który bardzo wielu z was pytało, który chyba wielu z was już poruszyło. Także co sądzę na temat nowej kawy? Fuh, ludzie, masakra wam powiem. <laughs> Masakra pełną gębą. Motocykl oczywiście, pomijając fakt, że wygląda kosmicznie, no jego wygląd jest nieziemski, cholernie futurystyczny i w ogóle to już jest taki wygląd trochę rodem z science fiction. Niemniej jednak, no, należałoby się też tutaj troszeczkę zastanowić, czy ten wygląd się przysłuży. No, na pewno się przysłuży na to, że tak, biorąc pod uwagę, że ma te wszystkie tam spoilerki i tak dalej, na pewno przód będzie dociśnięty, na pewno będzie lepiej przód lepił do ziemi i w ogóle no całkiem fajna sprawa, dobrze pomyślane i tak dalej. Piękne kompozyty, włókna, kewlary i takie, to też jest całkiem fajna sprawa, bo to na pewno jest leciutkie. Rama to jest w ogóle jakaś obłędna, słuchajcie. Elegancko wygląda, jakaś cieniutka rureczka w ogóle. No, pozostaje tylko pytanie. Po pierwsze, kogo będzie stać na taki motocykl? Oczywiście mówimy o wersji H2R, przeznaczonej na tory, tak, ona w ogóle tam nie ma żadnych świateł, nic takiego. Nie jest dopuszczona do ruchu ulicznego. Zresztą nie zdziwiłbym się, gdyby ktoś tym wyjechał na ulicę. No, po prostu w ogóle bym się nie zdziwił. Niemniej jednak, no zastanówmy się, na pewno będzie ten motocykl kosztować nieziemskie pieniążki, ponieważ no, użycie takiej kosmicznej technologii do wytworzenia jednego sprzętu na pewno jest kosztowne. Mówimy tutaj o masie kompozytów, o całej masie ultralekkich materiałach wytrzymałych, o kewlarach i takich rzeczach, karbonach. I teraz pomyślcie sobie, wyobraźcie sobie taką sytuację. Wjeżdżacie sobie na tor tym swoim motocyklem. Na tym torze coś wam nie idzie. <laughs> Na tym torze coś wam nie idzie, zaliczacie glebę. I te wszystkie piękne owiewki, te wszystkie piękne spoilery, skrzydła i tak dalej, to się wszystko łamie w piździec. A na pewno nie znajdziecie zamienników, <laughs> to wam na pewno powiem od razu z miejsca. A żeby wykupić takie brakujące części, to coś czuję, że będziecie musieli cholernie słono zapłacić, ale to tak, że no szok. Zapewne wszystkie to będzie tak cholernie drogie, droższe od diamentów w zasadzie. Także nie dość, że trzeba będzie mieć taczkę brylantów, żeby kupić ten motocykl, To w razie czego trzeba będzie mieć drugą taczkę szlachetnych kamieni, aby było móc skupić części zamiany do tego motocykla. Ja już rzeczywiście pomijam kwestię tego, że no, w Polsce niewiele osób chyba szarpnie się na ten motocykl, żeby sobie nim pojeździć na torze tak ostrzej. No wiadomo, że to będą kurde takie koszta w przypadku jakiegoś tfu tfu nieszczęścia, że mógł staje w poprzek. No wiadomo, jeżeli ktoś kupuje coś na tor, to kupuje sobie jakiś motocykl, niekoniecznie nowy. Wpiernicza w niego owiewki, jakieś plastiki chinole, tak żeby ewentualnie w razie czego low budget zrobił swoje i załatwił sprawę. No, w przypadku tego motocykla nie ma mowy o żadnym low budżecie i takie zabawy w wyścigi na tym motocyklu, no to będzie raczej coś niespotykanego na polskim lądzie. No, mam nadzieję, że się mylę, no, chciałem go chętnie zobaczyć, bo chciałem się przejechać nim również. No ale szczerze powiedziawszy, to jest no <laughs> mało realne. Co więcej, moi drodzy, poza tym, że jeżeli ktoś zrobi głupotę i się wykopyrknie, to będzie go to bolało przez całe życie. A co więcej na temat tego motocykla. Osiągi, masakra, słuchajcie, masakra. 300 kunia, doładowany silnik w serii. Także oficjalnie można powiedzieć, że powstał kolejny etap. Kolejny etap motocyklowy nastał w życiu każdego z nas. No też wiadomo, tam się zaczyna od 50, później 25, później wchodzi się na jakąś 500 albo 600. Oczywiście wiadomo, że taka przesiadka to jest taki skok o 100 koni w górę. Później z tej 600 przesiadacie się na litra i to jest skok o kolejne 60-80 koni w górę. I kiedy już myśleliście, że następnym krokiem po litrze może być już tylko w zasadzie Haja, która ma tam z 200 koni, to uwaga, właśnie macie kolejny level. <laughs> Kawasaki H2R, który daje wam 300 koni, czyli dostajecie zastrzyk kolejnych 100 kunia. To tak jakbyście znowu przesiedli się z tej swojej 250, 125 prosto na litra, bo no to jest taki skok mocy, <laughs> nie oszukujmy się. No także powiem wam, że spełniło się marzenie każdego człowieka, który twierdził, że Hayabusa to za mało, <laughs> że mocy mu brakuje. No to ma teraz zabawkę, o której raczej nie powie, że deficyt mocy odczuwa. Takie mam wrażenie przynajmniej. Także dziękujemy wam, inżynierowie Kawasaki, za kolejną poprzeczkę na liście motocyklowych przeskoków mocy. Co nie zmienia postaci rzeczy, że kurde, 300 koni na torze to jest... To na pewno będzie zajebista zabawa, <laughs> to będzie dobra frajda, to będzie takie dojebanie, że no, wbije wam białki oczne w czachę.
No i cóż, no. Poza tym, że mało kogo będzie na niego stać, to prawdopodobnie mało będzie takich, co nawet jeśli już ich będzie stać, to będą w stanie wyciągnąć z tego motocykla 100% jego możliwości. No, tam na pewno jest strylion komputerów, elektroniki, czujników i wspomagaczy, co nie zmienia postaci rzeczy, że ogarnięcie takiego potworka to nie będzie jakiś temat dla laika. Na pewno nie jest to dobry pomysł na pierwszy motocykl, słuchajcie, bo jak znam życie, a znam je już trochę dobrze i widziałem już nieróżne dziwne pytania na moim kanale, to od razu z góry odpowiadam, to nie jest dobry motocykl na pierwszy motocykl. Ponieważ bardzo szybko wam się znudzi, no, bardzo szybko odczujecie brak mocy. <laughs> Nie, no to akurat żart i sarkazm, tak. Także nie, to nie jest dobry motocykl na pierwsze moto. To jest dobry motocykl na pierwszy gwóźdź do trumny, także trzymajcie się od niego z daleka. <laughs> Co nie zmienia postaci rzeczy, że tak jak wam mówiłem, chętnie bym się tym przejechał. Na pewno nie pojechałbym sobie tym na maksa, ale chciałbym po prostu wsiąść na niego i gdzieś na jakiejś prostej dmuchnąć i zobaczyć, jak prędko motocykl katapultuje się do przodu, ponieważ na pewno nie pozwoliłbym sobie na ryzyko wywrotki na takim motocyklu, bo uwierzcie mi, że mam na co wydawać pieniądze. <laughs> A z tego mógłbym się nie podnieść. Wiecie, ja tam, tak jak mówicie, może mam te 5 baniek budżetu, może mam te własne drogi autostrady, na których kręcę poradniki. Ale gdyby tak faktycznie było, to prawdopodobnie stać by mnie było na tą kawę, a nie stać mnie nawet na nowego CB, na nowego Fireblade'a, także o czym my tu mówimy. Dobra. Ja gdzieś tu chyba powinienem odbić w prawo. No i zaraz po raz kolejny będziemy w tym samym miejscu, w którym byliśmy już kiedyś. Aczkolwiek tego odcinka w momencie nagrywania tego odcinka jeszcze nie pokazywałem. W każdym razie zaraz odbiorę nalepy. Tak, żeby móc wysłać w końcu drugą partię wlep. Tak, mogłem pocisnąć, tylko po co. No i co więcej na temat tego motocykla. Na pewno zawstydził on swoimi osiągami wszystko, co do tej pory jeździ na ziemi. A może nie wszystko, ale mówimy tutaj o <laughs> motocyklach litrowych, no powiedzmy do 1,5 litra, tak, w plastiku, bez żadnych jakichś tam silników turbinowych i innych rzeczy. Na pewno bardzo odważny designersko wygląd. On się nie musi ludziom podobać, naprawdę, no to jest tak charakterystyczny wygląd, że on podzieli ludzi na dwie grupy, na tych, którym się to podoba i na tych, którym się to po prostu totalnie nie podoba.
Mi osobiście się podoba, powiem wam, że no <laughs> jest trochę futurki, ma nawiązanie do skrzydełek, także mi się podoba. <laughs> Zobaczymy, jak się będzie spisywać na torze. Jak już wylądują jakieś filmiki w necie, to będzie można sobie to poanalizować, jak to ma się do jego osiągów. Niestety cały czas jest jakoś tam mało strasznie informacji na temat tego sprzętu. A nie znalazłem czasu, żeby poczytać sobie anglojęzycznych sajtów. Także niestety nie podam wam jakiejś tam lepszej specyfiki tego motocykla. Poza tym, że ma doładowany silnik i 300 kunia. No o tym chyba już wie każdy. A poza tym ja jestem święcie przekonany, że ma w sobie tyle elektroniki i wspomagaczy, aby po prostu nie zrzucić po pierwszym kilometrze ludzi z siodła. No dobra, i to było na tyle chyba, bo co tu dużo gadać. Także dziękuję za wysłuchanie. Po raz pierwszy wypowiadałem się na temat czegoś, o czym za dużo nie wiem. Ogólnie nie lubię się wypowiadać na temat sprzętów, których nie znam. Ale dużo osób nalega na to, żebym powiedział wam, co myślę, więc powiedziałem. Na podstawie tego, co wiedziałem i co mi się wydaje. Także pamiętajcie, że jest to moja osobista opinia, możecie się z nią nie zgodzić. Niemniej jednak, no to co myślę, to wam powiedziałem. Także dzięki za wysłuchanie. Wbijajcie na Facebooka, bądźcie na bieżąco z kanałem. Filmy cały czas będą wpadać, tak jak wam mówiłem w poprzednim nagranym odcinku. No i dobra, moi drodzy, to tyle. Na razie.